Hello, dzisiaj otwieramy takiego boksika cute zwierzaki. Dobra, którego bym chciała najbardziej? Chyba tego legend albo tego mitycznego. Sprawdzamy. O, epicki, o. I to jest dodatkowo takie squishy. Dobra. Wyciągamy paczuszki. Pierwsza, druga, trzecia. Ej, to jest z taką obwódką. To najpierw tą sprawdzimy. Ej, tu jeszcze na sam początek widzę taką kapibarę słodką. I z kaczuszką. Patrzcie, jaka ta kaczuszka. Dobra, co tu jeszcze mamy? Kurde, zgubiłam. Takiego chyba mieliśmy. O, czekajcie, mam go. Takiego, o. I taką śnieżynkę. Dobra, teraz drugie, czyli to. Wypad. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy jednego pieska, drugiego pieska i trzeciego takiego czarnego. Kurde, nie spadać mi tu. Dobra. I mamy jeszcze squishy tarianki. Dobra, teraz ostatni, czyli ten. To otwieramy. I co tutaj w środku jest? Ej, taki zwierzaczek mi się trafił. Czy to jest króliczek? Ej, tak, to jest królik. Jaki w ogóle słodki jest. Ej, w sumie jest cute. Widzicie? Ja takie mam, tylko że nie różowe. <laughs> Takie prawdziwe mam. Słodkie. To na tyle. Bye! Widzimy się w następnych filmikach. Oczywiście subskrybujcie, żeby być na bieżąco i kliknijcie w dzwoneczek. Oczywiście nie wnikajcie, czemu jestem taka poczochrana, bo kiedy sobie zdejmowałam kitka, to oczywiście mój pies musiał złapać za gumkę i może dlatego. A więc pa pa!